Dołączył kolejny Polak, bo awans, drugie miejsce w Holsztyn i awans do Grand Prix 2.26 wywalczył Kacper Woryna. Utrzymują się w Grand Prix bez względu na wynik Andrzej Lebiediew, Dominik Kubera, który wygrał wczoraj, i Leon Madsen wraca. Natomiast przed wielką szansą na powrót także gość w żółtym kasku, bo on świetnie radzi sobie w cyklu Tauron SEC, a mistrz Europy z automatu ma też awans do Grand Prix na przyszły rok. Kask żółty, tor pierwszy Patryk Dudek, Pres Grupa Developerska Toruń. Tor drugi, kask czerwony, Red Helmet, Brady! Betard Sparta Wrocław, biały, Jan Kvech, Czechy, Apator Toruń i w niebieskim Bartłomiej! Betard Sparta Wrocław 41-49. Dobry wieczór we Wrocławiu, jedziemy! No i rzeczywiście Patryk Dudek, który ma drugą średnią wyjazdową w lidze, 10 z 11 ostatnich meczów, rozpoczynał od pokonania obu rywali, niepokonany w 9 z 10 ostatnich biegów. Brady Kurtz jakby jeszcze tych zawodów nie rozpoczął i od biegowego otwarcia rozpoczynają goście na swoją korzyść. Zapiszmy, jak to było po kolei.
Czas zwycięzcy 60.